Rozwój energetyki w Polsce jest zapisany w dokumencie Polityka energetyczna państwa. Energetyka jądrowa jest tam wskazana jako liczba sześć do dziewięciu gigawatów potencjalnie energii, która miałaby płynąć z elektrowni jądrowych. Jest to liczba, która na dzisiaj w ocenie statystyk, statystyków jest niedoszacowana. Wydaje się, że ta granica powinna być przesunięta powyżej piętnastu gigawatów. Zatem wszyscy czekamy na zmianę polityki energetycznej i jądrowej państwa. Mamy nadzieję, że w tym programie znajdzie się również rozdział poświęcony małym reaktorom jądrowym. Ja odpowiadam za wdrożenie floty małych reaktorów jądrowych w Polsce w technologii B W R X trzysta proponowanej przez moją spółkę G E Hitachi i razem z spółką Orlen Synthos Green Energy planujemy zbudować takie elektrownie jądrowe, które są propozycją dla rozproszonej energii, która może być odpowiedzią na potrzeby przemysłu, na potrzeby elektryfikacji, ale też na potrzeby ciepłownictwa, co ciekawe. Tak, naszym założeniem jest bycie partnerem, inteligentnym partnerem w transformacji energetycznej Polsce, w Polsce. Widzimy potrzebę, aby powstały nie tylko duże elektrownie jądrowe, które będą funkcjonowały w jednym regionie i obsługiwały ten, ten, ten jeden region, ale potrzeba jest rozproszonej energetyki. Reaktory małe jądrowe to są reaktory, które możemy budować na małej powierzchni. Są one szybsze i prostsze do zbudowania, aczkolwiek nadal w reżimie nuklearnym. To należy pamiętać, że czy to mały reaktor, czy duży, przepisy obowiązują nas, nas te same. Jest to również mniejsza jednostkowa, mniejszy jednostkowy koszt dla inwestora, bo jeśli budujemy mały reaktor, to nieporównywalnie mniejszy jest na koszt nakładu na jego budowę w stosunku do dużego, aczkolwiek budowalibyśmy jeden czy od dwóch do czterech bloków w jednej, w jednej lokalizacji. Takie małe reaktory są również świetnym, świetną odpowiedzią na uzupełnienie energetyki z O Z E, bo reaktory małe jądrowe są bardzo elastyczne, można szybko schodzić, z, schodzić i wchodzić na odpowiednie poziomy zapotrzebowania mocy.
Ogromne zainteresowanie spółka G E Hitachi obserwuje w energetyce nuklearnej w ostatnich trzech latach. Obecnie rozwijamy swoje projekty zarówno w Stanach Zjednoczonych, jak i nasz sztandarowy projekt w Kanadzie. Tam pierwszą elektrownię jądrową w małym, z małym reaktorem jądrowym już budujemy, a tam zainteresowanie klienta jest już na następne trzy bloki, czyli będziemy budowali w planie co, co dwa lata kolejny, kolejny blok. Uruchomienie pierwszej tej elektrowni w Kanadzie planowane jest na dwa tysiące dwudziesty dziewiąty rok, czyli już niedługo, ale też kraje naszego regionu się interesują tym rozwiązaniem. Jak wiadomo, Czechy już zdecydowały na wybór innej technologii, ale to pokazuje tylko, że S M R-y są świetnym rozwiązaniem i uzupełnieniem dużego bloku, bo Czechy również budują duży blok. Mamy też zainteresowanie z Estonii. Estonia już wybrała naszą technologię jako potencjalną do budowy małych reaktorów jądrowych. Rozmawiamy ze Szwecją, z Norwegią, z Finlandią, z Rumunią, więc ogromne zainteresowanie energetyką jądrową. No warto wspomnieć, że w ostatnim czasie ponad czterysta, ponad czterysta bloków jądrowych funkcjonuje na świecie, a budowanych jest około sześćdziesięciu, które mają być uruchomione w latach dwa dwadzieścia cztery dwa trzydzieści. Wiemy, że są kraje, które odeszły od energetyki jądrowej. Jest to no, kraj sąsiadujący z nami, to są Niemcy. Natomiast kraje te nie wygasiły swoje elektrownie jądrowe, jednak należy wspomnieć, że importują energię jądrową. Zatem czy można odejść od, elektro-, od elektrowni jądrowej w swoich, w swoich zasobach bezpieczeństwa? Nie wydaje mi się, a, a raczej z całą stanowczością powiem, że bez energii jądrowej nie da się funkcjonować. Zależy, w których przedziałach wiekowych byśmy się poruszali. Spotkałam się z raportem, w którym informacja była taka, że młodzież w wieku dwadzieścia do dwudziestu pięciu lat była najmniej doinformowana o energetyce jądrowej, czyli to pokazuje, że ich zainteresowanie jest znikome. Być może ten raport już uległ zmianie, bo to było dwa lata temu. Natomiast przebywając na konferencjach, na wydarzeniach organizowanych przez uczelnię, widzę ogromne zainteresowanie młodzieży. Spotykam się z zapytaniami o możliwość pracy, współpracy, stażów, czy też po prostu przyjścia, porozmawiania i zobaczenia, jak my pracujemy. Myślę, że młodzież też widzi duży potencjał w tym, w tym sektorze, bo należy powiedzieć, że my już budujemy sektor energetyczny, energetyki jądrowej szeroko rozumiany, bo my będziemy potrze-, potrzebowali kadr z różnego obszaru, nie tylko fizyków, nie tylko chemików, ale ekonomistów, prawników. To ogromny, ogromna szansa dla rozwoju, dla młodzieży. Szczerze mówiąc, gdybym miała wybierać teraz, to wybrałabym energetykę na pewno.